Chciałbym wszystkich bardzo serdecznie dzisiejszego dnia pozdrowić i zaprosić do takiego może odcinka w takiej niecodziennej scenerii. Tytuł dzisiejszego odcinka będzie Dlaczego sczerniało złoto? Zapraszam do oglądania. Dzisiejszego dnia chciałbym korzystać z księgi, której autorem jest prorok Jeremiasz. Chciałbym korzystać z Księgi Trenów z 4 rozdziału, werset 1 i 2 chciałbym dzisiaj zastosować, użyć. Ach, jak sczerniało złoto, ten kruszec szlachetny, święte kamienie porozrzucane po rogach wszystkich ulic, szlachetni synowie Syjonu, cenni jak szczere złoto, oto poczytani są jak dzbany gliniane, toczone ręką garncarza. I tytuł dzisiejszego odcinka, tak jak już wspomniałem, jest Jak sczerniało złoto. W języku biblijnym często złoto używane jest w takich dwóch znaczeniach. Jako szczere złoto, czyli to złoto, które jest wydobyte i z którego tworzy się ten stop, tak zwany stop, który nazywamy złotem. Ale w języku biblijnym złoto także właśnie oznacza pewne elementy, które są wykonane z tego stopu, który potocznie nazywamy złotem. I wielokrotnie w odniesieniu do nas właśnie w takim znaczeniu, tym drugim używane jest słowo złoto. I także w tym tekście, który zastosował tutaj Jeremiasz, to złoto, które sczarniało, które odnosi się do synów Izraela, ono także było w tym znaczeniu złoto jako stop, jako twór, jako coś, co zostało stworzone i nazywane jest tym szlachetnym metalem, który nazywamy złotem. I na skutek czego właśnie ten stop czernieje. Często ludzie kupują na przykład złote elementy i nawet się tym dosyć szczycą i mówią, jakie to jest, jaki dobry, jakie to jest pożyteczne, jakie fajne, jakie po prostu z tego powodu mają satysfakcję, że mają coś bardzo cennego, a po jakimś czasie się nagle okazuje, że to, co było dla nich takie bardzo cenne, wartościowe, straciło swoją jakość, straciło swoją barwę i zaczęło czarnieć czy tracić kolor. I zaczynają wtedy podejrzewać, że to, co kupili, było pewnego rodzaju podróbką, było czymś w rodzaju falsyfikatu, że ktoś sprzedał im coś, co nie było wcale złotem. I na skutek tego właśnie, że w tym stopie jest za dużo tych domieszek i czym bardziej tych domieszek jest więcej, zastosowano w wykonaniu tego stopu, który nazywamy złotem, w związku z tym właśnie to złoto szybciej czernieje.
Jeżeli domieszki mają takie bardzo ważne znaczenie, jeżeli chodzi o jakość tego stopu, który nazywamy złotem, w związku właśnie z tym także i w naszym życiu te różne domieszki, które gdzieś, może nawet przypadkowo, mieszają się w tym duchowym znaczeniu lub nawet sami mieszamy pewne rzeczy, ponieważ chcemy zarazem być osobami wierzącymi, którzy służą Bogu, ale zarazem chcemy pozwolić sobie na to, aby służyć pewnym rzeczom, które temu zaprzeczają. Na skutek właśnie tego, braku tej jakości, stajemy się osobami, które w trudnych różnych okolicznościach życia, tak mówiąc, nie zdajemy tego egzaminu i możemy być pewnego rodzaju, powiedzmy, taką podróbką tego, kim naprawdę jest chrześcijanin. A tego powinniśmy się wystrzegać i zadbać o to, żebyśmy byli prawdziwymi chrześcijanami. W dzisiejszym odcinku właśnie chciałbym, abyśmy pomyśleli o tym, że powinniśmy zadbać o pewną jakość, aby przypadkiem nigdy ktoś nie lamentował nad nami tak, jak lamentował Jeremiasz w Księdze Trenów nad Izraelem, mówiąc, jak sczarniało złoto. Niechaj nigdy w naszym życiu nie będzie to miało miejsca. Zostańcie z Panem Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.